Na pewno wielu z Was widzi przejebane vertical jumpy na YouTubie. Czy to w N F L, czy w N B A, czy właściwie w każdej dyscyplinie testy skocznościowe na platformie czy przy uż-, użyciu różnych urządzeń są niezbędne do czego? Do określenia mocy przede wszystkim kończyn dolnych zawodnika, sportowca, nazywajcie sobie jak chcecie. My, jako że chcemy wyżej skakać, czy jesteśmy siatkarzami, czy koszykarzami, również powinniśmy regularnie, y, mierzyć ten wyskok, robić testy. Ale w jakim celu? Już Wam mówię. Mierząc swój wyskok, przede wszystkim możemy się dowiedzieć na przykład, dajmy na to po skończonym cyklu treningowym, bloku, nieważne, jakimś okresie treningu, czy nasz trening po prostu spowodował za duże zmęczenie i mamy na przykład spadek wyskoku, czy na przykład występ-, wystąpiła superkompensacja, mamy wzrost wyskoku. Y, Jest to niezbędne do chociażby wprowadzenia jakichś istotnych zmian w planie treningowym. Ja używam obecnie platformy dość często. Z jakiego względu? Zacznijmy od tego, że jako młody chłopak nie miałem w ogóle takiego sprzętu i wszystko, y, co zmieniałem w planie treningowym i ustalałem pod siebie, było na zasadzie tego, co odczuwałem. Jeśli czułem, że byłem zmęczony, no to wiadomo, modyfikowałem te obciążenia, żeby było nieco lżej i żeby po prostu tak długo do siebie nie dochodzić. Za pomocą testów skocznościowych, tych, których wam dzisiaj, te, które dzisiaj Wam przedstawię, możemy sobie sprawdzić po pierwsze chociażby nasz poziom zmęczenia. Testy takie skocznościowe możemy wykonywać zarówno przed każdym treningiem, możemy wykonywać, yy, raz w tygodniu, możemy wykonywać nawet rzadziej. Chodzi o to, że im częściej wykonujemy, mamy po prostu więcej informacji i możemy sobie obserwować tendencje i te fluktuacje, czyli te zmiany, co się dzieje z naszym wyskokiem. Przykładowo, jeśli na przykład przed treningiem dzisiaj robię sobie testy skocznościowe i nagle widzę, że spadł mi wyskok w poszczególnych testach o kilkanaście procent. Co to mi może powiedzieć? Może mi to powiedzieć chociażby to, że jestem zajechany i dzisiaj pasowałoby zmniejszyć obciążenia treningowe. Jeśli zaś na przykład widzę, że jest progres, ok, jestem ready, można napierdalać ciężko. Nie robię tu żadnej reklamy, ale chyba jako pierwszy w Polsce i w ogóle jeden z pierwszych chyba gdzieś tam osób, które mm, układają te plany treningowe na wyskok. W swoich kartach testowych i w swoich planach treningowych mam zawarte testy skoczności właśnie, żebyście monitorowali, obserwali, obserwowali, co się dzieje z waszym wyskokiem. I teraz tak, nie macie platformy. Ja swoje Karty testowe i testy skoczności oparłem na aplikacji MyJump dwa. Jest to aplikacja, którą możecie sobie ściągnąć na Androida czy to na iOS-a i ona umożliwia na podstawie y, odległości stóp w powietrzu, ilości klatek obliczyć czas w powietrzu i możecie sobie zrobić właśnie testy skocznościowe i dowiedzieć się sami przy pomocy telefonu, jakie macie wyniki w poszczególnych testach. Pokażę Wam dzisiaj trzy podstawowe testy. Te trzy testy, których używam zawsze jako podstawy, są to testy N C M J, również zwany inaczej jako S J. N C M J to jest skrót od Non-Counter Movement Jump, S J to jest skrót od Squat Jumpu. Jak one wyglądają, zaraz Wam opiszę. Drugi test jaki jest, to jest Counter Movement Jump, czyli C M J K, tak zwana, y, bardzo popularny test, używany właściwie przez każdego. I ostatni test to jest A B K, Abalakow, albo po prostu Free, tak się nazywa na tej mojej platformie, czyli generalnie swobodny skok z wymachem rąk, tak żebyście chcieli po prostu wyjebać jak najlepszy wynik. Bardzo ważna rzecz co do pomiarów. Pomiary jak robicie, one zawsze powinny być robione po takiej samej rozgrzewce. Ona musi być ustandaryzowana, bo czasem człowiek rozgrzewa się za każdym razem inaczej, raz robi jakieś skipy, raz całkowicie inną aktywację i potem wyniki w zależności od tego, jak przeprowadzimy rozgrzewkę, mogą się właśnie różnić. Dlatego mamy mieć ustaloną rozgrzewkę tak, żeby była cały czas taka sama. Druga bardzo ważna rzecz to jest robienie tych pomiarów cały czas w takich samych warunkach. Nie mogę dawać na przykład, dajmy na to, yy, platformy raz tutaj, raz na hali, raz na trawie i tak dalej, i tak dalej, bo to również będzie miało wpływ na dokładność wyników. Tak samo jak sobie ustalicie, że robicie przy aplikacji MyJump dwa, ona kosztuje pięćdziesiąt złotych, nie dodałem, więc no musicie zainwestować w siebie, jeśli chcecie trenować jak pro. Tak samo jak będziecie sobie mierzyć na tej aplikacji, to warto by było, żeby ustalić sobie miejsce, buty. O, to jest kolejna rzecz. Obuwie. Mamy różne obuwie, różna amortyzacja, to też ma wpływ na wyniki. Jak ja rozwiązałem ten temat w sensie mm, obuwia? Robię pomiary na bosaka. Kurwa. I głosujcie na bosaka. Tak jeszcze w ramach ciekawości, jakie ta ciekawostki, jakie są najlepsze wyniki, jakie widziałem na platformie i jakie spotkałem wśród swoich podopiecznych. Generalnie wielu moich podopiecznych przekracza na platformie siedemdziesiąt centymetrów, a rekordzista chyba pykał osiemdziesiąt w takim teście swobodnym A B K, czyli tym z wymachem rąk, gdzie możemy sobie skoczyć swobodnie, jak chcemy, bez zważania, jaki kąt robimy w kolanie i tak dalej. Kolejna rzecz jeszcze, o której nie wspomniałem, kurwa, jakie... A dobra, nieważne. Czyli jak robicie te testy, Kąty. Zawsze przy danym teście staracie się mieć podobne kąty. Ale to opiszę Wam już właśnie zaraz przy robieniu tych testów. Ja teraz zaczynam rozgrzewkę, a za chwilę zobaczycie, jak ja sobie testuję i jak to wygląda. Ja jestem właśnie po rozgrzewce, więc możemy zaczynać sobie omawianie i robienie tych testów. Jak widać, warunki jakie mam, takie są, więc sam muszę niestety ręką odpalać platformę. Też nie mam tutaj jakiegoś dużego komfortu i to też ma wpływ na wynik, bo musimy się czuć komfortowo i powinniśmy być skupieni wyłącznie na skoku. Pierwszym testem, który chcę Wam pokazać, będzie właśnie S J, czyli Squat Jump, lub N C M J, czyli Non-Counter Movement Jump. Polega on na tym, że dajemy sobie rączki na biodra, bo nie używamy w tym teście wymachu rąk i nie używamy obręczy barkowej. Kąt przyjmujemy, może to być półprzysiad, może to być ćwierć przysiad. Tu akurat daję sobie i właściwie każdemu dowolny wybór. Skaczecie z takiej pozycji, jak Wam wygodnie, ale ważne, że jak już robicie te testy, żeby one były cały czas robione z tej samej pozycji. Tak jak mówiłem, robię testy na bosaka, bo żeby nie było potem, że przyjdę w innych butach i skoczę niżej, czy skoczę wyżej. Problem rozwiązany. Więc w tym wypadku używam platformy, odpalam sobie test, przyjmuję pozycję i mamy zrobiony pierwszy pomiar. Błędem przy tym pomiarze będzie to, że przyjmiecie na przykład pozycję i przed samym skokiem zejdziecie w dół i wystrzelicie w górę. W teście S J, w tym Non-Counter Movement Jump, nie używamy cyklu rozciągnięcie skurcz. Generalnie tutaj badamy siłę eksplozywną, a generalnie samą koncentrykę, czyli sam skurcz mięśnia bez użycia S S C, czyli Strength Shortening Cycle. Po pierwszym skoku trzydzieści sekund odpoczynku. Ważne, żeby te przerwy również między skokami były takie same. I robię kolejny test. Czasem jest tak, że platforma mi nie zmierzy albo pomiar się nie uda, więc sobie daję tą jedną, y, szansę na powtórzenie wyniku. Kolejny test, proszę Państwa. Kurwa! A! I nie zmierzyło. I będzie powtóreczka. Jeszcze co do tego testu, do tego S J, do tej samej koncentryki, to generalnie dążcie do... Wiele osób ma, yy, osób, które skaczą, ma z tym problem. Trójwyprost, kostka, kolano, biodro, to ma się wszystko wyprostować. Nie podkurczajcie już w trakcie skoku kolan pod klatkę piersiową, tylko skaczcie ładnie, pełnie, obszernie, używajcie wszystkiego w tym wypadku poza obręczą, kurwa, barkową. To jest moja ostatnia próba. Zobaczymy, co tu wyjdzie.
Uuu, nie najgorzej, pięćdziesiąt pięć centymetrów, jest to wynik mniej więcej podobny do tego, co tydzień temu, więc mogę napierdalać dzisiaj ostro. Lecimy z kolejnym testem i omówieniem sobie kolejnego testu. Dodatkowo taka platforma pokazuje nam nie tylko wyskok, musicie o tym wiedzieć, pokazuje nam takie parametry jak chociażby initial speed, czy moc w watach, czy newtony. Aczkolwiek jest to taka podstawowa platforma i w takich naprawdę dojebanych y, klubach y, przygotowania motorycznego są bardzo zaawansowane platformy bilateralne, które każdą kończynę z osobna mierzą, które mierzą impuls, jak na przykład y, Hawkins platforma, która kosztuje chyba z czterdzieści czy pięćdziesiąt tysięcy złotych. Y, W Techosporcie mamy platformę Gamma, więc są dużo bardziej zaawansowane urządzenia, które możemy naprawdę wykorzystać do zmierzenia takich rzeczy, że to kurwa się panie w głowie nie mieści. Dobra, kolejnym testem, o którym mówiłem, będzie Counter Movement Jump, czyli C M J. Różnica w tym teście jest taka, że również trzymamy tak samo ręce na biodrach, nie używamy obręczy barkowej, ale startujemy już z pozycji wyprostowanej. I teraz możemy już sobie szybko zejść w dół i od razu skoczyć do góry. Mamy tutaj ten cykl rozciągnięcie, skurcz właśnie. Możemy się naciągnąć jak guma ekscentrycznie i możemy wystrzelić w górę jeszcze wyżej. I to jest właśnie zasadnicza różnica między tamtym a tym testem, czyli cykl, rozciągnięcie, skurcz. I tu możemy sobie właśnie już zobaczyć, jak używamy właśnie tego cyklu. Kurwa, nie byłbym sobą, jakbym nie zdarł tego pizdet. Ogień, kurwa. Zmieniłem? Zmieniłem. O! I proszę Państwa, chujowo jak na mnie, pięćdziesiąt sześć centymetrów, jeszcze dwie próby. Tak wygląda counter movement jump. Ale widzicie, na przykład robiąc sobie często takie testy skocznościowe, już nie ma możliwości, żebyście nie skakali w tygodniu, bo już zawsze, nawet przed treningiem, który za chwilę zacznę, ja już zrobiłem sobie pewną objętość skoków. Co prawda nie są to jakieś szybkie skoki, bo skok z miejsca ogólnie ma dość duży czas na wygenerowanie tej siły. Skok z biegu czy jakiś tam depth jump są dużo krótsze czasy kontaktu i dużo krótsze czasy na wygenerowanie jak najwięcej, ale swoje robią te testy. Lecimy, kurwa, tutaj.
O! Kurwa, nie zmierzyło. Tak bywa. Będziemy powtarzać. No i dobra, byłaby to teraz moja pewnie ostatnia próba, bo też nie możemy robić tych testów w nieskończoność, bo ja bym robił tak, nie wiem, dwadzieścia skoków, żeby tylko pobić swoje rekordy, nie o to chodzi. My dzisiaj testujemy, nie bijemy rekordy. To bym po prostu był zajechany przed treningiem, a ja chcę tylko sprawdzić swoją dyspozycję, żeby mieć potem wyniki do porównania tego z tygodni, z miesięcy, z roku, bo naprawdę z wielu lat mam zebrane wyniki. Najbardziej mnie boli w tej platformie to, że jeśli przy szybkiej relaksacji w dół, tym zejściu w dół, ja oderwę nogi, to już mi kurwa nie zmierzy. Dlatego przydałby się bardziej zaawansowany sprzęt, ale to mi totalnie wystarcza, do tego używam jeszcze V B T, a w razie czego mam Kejzery, mam Gammę u Filipa w Techosporcie. Pozdrawiam Cię, Filip. Przechuj, sprawdźcie sobie Filip, koc, trener fizjo. Człowiek, który jest kurwa pasjonatem tego, co robi. Ogień. Kurwa, czemu nie mierzysz? Dobra. Kolejny test. Wystarczy mi jeden wynik, ale generalnie robię wyniki rzędu sześćdziesiąt centymetrów w najlepszych skokach obecnie, chociaż jestem po prostu zajechany, więc nie ma co tutaj więcej oczekiwać ode mnie. Ostatni test. I ostatnim testem, który chciałem Wam pokazać, który wymaga ode mnie najmniej omawiania, jest test Free A B K, czyli generalnie wejdźcie i wyjebcie swój rekord z rękami, tak jak potraficie. Mam nadzieję, że zmierzy platforma, bo już mam zamówioną kolejną nową, bo ta już wyrobiła sobie swoją ilość skoków i nie zawsze zbiera teraz pomiary, więc jeszcze korzystam z niej dopóki mogę. Free. Oby mnie jedną. Kurwa. O ty! Woo! Nie jest źle. siedemdziesiąt trzy centymetry, ale jak na to, yy, na jakim etapie treningu jestem, to i tak bajeczka, bo w najlepszej formie na platformie robiłem osiemdziesiąt cztery centymetry, mm, a ręką do celu skaczę jeszcze wyżej. Także co, no jeszcze spróbujemy pobić. I chyba tyle. I teraz ostatni skok pomiarowy. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał, że zaczniecie teraz troszkę bardziej monitorować swój skok, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Tym bardziej, że możecie zrobić to bez platformy przy użyciu chociażby właśnie aplikacji MyJump dwa, bo do celów amatorskich ona totalnie wystarcza. I teraz ostatni skok jeszcze na koniec i moja wskazówka. Nagrywajcie i obserwujcie, co się dzieje z waszymi kolanami. Czy na przykład przy skoku i przy lądowaniu kolano wam nie ucieka do środka, bo jest to na przykład niebezpieczne i możecie zerwać więzadła krzyżowe. Także na koniec... Kurwa!
A, i jeszcze prośba. Wiele osób sprzedaje plany treningowe, układa plan, plany treningowe. Jak już kopiujecie moje plany i moje słowa i używacie tego wszędzie i sprzedajecie jako swoje, kurwa, to chociaż kopiujcie to bez błędów. Na razie, pozdrawiam.